Let's go.
Ready, set, go.
O kurde, kim jestem?
Zaraz zobaczymy.
Nick. Jaki nick dać?
Ja właśnie, właśnie też nie wiem, jaki nick dać, no.
Przenieś Kurpiego z rozmówek.
Ale czemu, którego Kurpiego?
Pablo Hart, nie masz suba, nie możesz grać. Nie, no, może.
Dobra, czekajcie, ja teraz Wybieram nick, ja wyłączyłem ekran, bo nick wybieram i zaraz będę, jeszcze klasa będzie do wybrania.
Widzę, kurde, milion raperów w ekipie. Tomasz Hada.
Małpa, ej, ale małpę to ty szanuj.
Dobra, uwaga, jest teraz dobieranie, moi drodzy, dobieranie. Tutaj nic nie możecie widzieć.
Lela Tita.
Magika też szanujcie.
Czemu dwie L są w grze?
Zaraz zobaczymy, kim ja będę.
Kurde. Ej, nie patrzyłem się pode mnie.
Piotr.
Ty będziesz.
Jesteś sławna!
Kurde.
No nie, najgorzej.
Zawsze kurde przestępca. Zawsze przestępca, nigdy dobry.
Dobrze wiedzieć, Dudu.
A kurde, nie znasz mojego niku.
Du, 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 du.
Du, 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 Policja.
Pewno policja.
Dobra.
Skakuj z papierów.
Wiu, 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 policja! Dobra.
Hasło J P
Dobra, za, za, zaczynamy, moi drodzy, zaczynamy, moi drodzy, kolejną rozgrywkę.
Buku, małpa, magik, Hada.
Etita.
Sami raperzy.
Hada, syn Bogdana.
Ej, Lea, to bez sensu się nazywać Lea Tita, bo teraz wiedzą, kim jesteś.
Ale ja nie gram. Ej.
Nawet jest, jest Lea Tita.
Ale no, to trollowaliście.
Lea Skita.
O kurwa.
Lela Tita. Czemu Lela? Ktoś źle napisał. Lel. Dobra, Piotrka
Gdzie się notatki robiło, bo nie pamiętam.
Hmm.
Dobrze, że nie Kapacita.
O dobra, mam.
Ej, to magik.
Na górze są, Last Will.
Music off, sound off. To się najadłem, wybucham.
Dobra.
Okej. Takie czary robię.
Mary, Mary, pokus.
Kurwa.
Kurwa.
Chuj by strzelił babcinę gęś.
Gdzie i za ile?
Graba płacze.
Lea zginęłaś.
Kurwa. Mamy tu jakiegoś fanboya.
Ja pierdolę, dzięki wam, ludzie.
Ja zginęłam? What?
No, Lela Tita.
Tak, pierwszej nocy.
Już Dudu poszedł.
Pierwszej nocy.
Ej, kurwa, dlaczego ja?
She was stabbed by serial killer.
Zabity przez...
Ej, nie gadajcie tu, bo głośno.
Jestem escort Piotr Luszcz.
Luszcz.
Jestem escort. <laughs> Piotr Luszcz.
Ej, jak zginęliście, to nie ma podpowiadania.
Jebać Hadę.
Jak, jak nie mam odpowiadania? W znaczeniu, że jakim?
No, no, no nie, nie podpowiadasz co, co, kto w grze i tak dalej. Już możesz sobie gadać na inne tematy, no ale to też raczej nie wcinaj się po prostu już.
No ta, ale...
Graba płacze. Nie wierzę.
ale byłeś stary, nie
Został zabity przez mafię.
Po prostu chciał ci powiedzieć, żebyś się zamknął.
No.
No dobra, ale jak byłeś jakimś tym, co łapie, co tam...
No nie, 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 nie. No to to masz w notkach masz mieć napisane.
A, dobra.
Dobra, szeryf, shit. Dobra.
Obyś tak pięknie.
Po, poszedł odwiedzić Hadę, czyli...
No, Hada podejrzany, nie?
Hada już w więzieniu.
Kurde. Szukajcie, aż znajdziecie.
To się... Ada nie zmienia zdania.
Hmm.
Dokładnie.
Graba już nie żyje.
Widzę, że prawilniacy tu są.
Następny będzie Magik.
Powie, powiedzcie mi, powiedzcie mi ten, jak, jak tego, jak się kogoś e, lokuje?
W sensie?
Jest jak jailorem, no to musisz w dzień wybrać sobie target.
Jak to się lokuje?
Jeśli go w nocy nie zabijesz, to on cię zabije, jeśli jest zły.
O.
Jeśli jest zły, podkreślam.
Ale na, ale jeżeli nie mam do wyboru.
Jak nie masz do wyboru, bo tylko w dzień możesz zabrać do więzienia.
No tak, no jest dzień.
No to masz takie słoneczko, nie? Tam wybierasz sobie jednego.
A, dobra, dobra, nieważne, nieważne.
Dobra, skoro on był eskortem i H D odwiedził, no to...
No to.
Ej, a to jest zbieg okoliczności, że Piotr Uszcz, aka Magik ma okno w domku?
No też mi się wydaje.
<laughs>
Może będzie chciał skakać.
Żeby skoczyć.
Hada. Hmm.
To nie skacze ten z policji.
Lookout może sobie w nocy, wiecie, jest takim
Nie skacze.
Dudu nie skacz.
monitoringiem, czyli po, może, może po, wejść komuś do
Nie
Ostatnia płyta Magika.
domu.
skacze.
Dudu nie skacz!
Znaczy nie wejść, sprawdzić kto jest ten, sprawdzić kto przyszedł do kogoś, nie? Czyli na przykład ja mogę przyjść do kogoś i zobaczyć, że przyszedł do kogoś serial killer i go zabił, nie?
Mhm.
Że na przykład tak, tak, ten.
Ostatnia płyta Magika chodnikowa, więc. Ale tym razem na trawę skoczy, to może przeżyje.
No nie wiem.
Ja nie wiem, nie przekonał mnie ten koleś jeszcze.
O kurde.
Też.
Dobra, zabijcie go. <laughs> Jak ten, jak Judasz. Nie, Piłat.
A też może być jesterem.
Piłat.
Juliusz Cezar. Ręka w górę i w dół.
<laughs> Ja pierdzielę, jakie, jakie brutalne.
Z krzesła. Kopnij to krzesło ktoś.
Brutalność policji!
Kopnij go, kopnij
On
Ale patrzcie, on, on, on
go.
tak zginie i...
sam zeskakuje, patrzcie. Hop. Zobaczycie, co się stanie. O kurde. Jak groźnie. To pewnie Jester był. Jak z wyrok ulicy H W D P jebać policję. Nie wiesz co do więzienia, śmiecie. <laughs>
Medium!
O
Medium.
Medium.
ja!
<laughs> Ja pierdzielę, co za kurde.
No ja.
No to poszedł ze swoimi, no to poszedł ze swoimi duchami gadać.
To medium pogadało.
No ładnie.
Kogo powiesiliście? Na ulicy.
Wyrok ulicy.
Jaki?
Na ulicy jest kałuża, a z kałuży się wynurza.
A z kałuży się pije.
Powiem wam, że nie, nie, nie mam tych, nie mam tych opcji, kurde.
Wszyscy myślą, że to świnia.
To się gdzieś wpisuje kogoś, żeby kogoś jailować, czy jak?
No nie.
No bo ja nie mam tych żadnych tych.
Nie wiem, ja cały czas chronię Piotra Łuszcza.
Jako jailor wybierasz w dzień osobę, którą weźmiesz w nocy do więzienia.
No tak, ale na przykład teraz nie mogłem wybrać. No ale teraz nie mogłem wybrać.
A jak wziąłeś osobę do więzienia, to możesz...
Ale nie mogę wybierać nawet nic, kom kompletnie. Cały czas mam did not perform your day ability, did not perform your night ability.
Ej.
No. Ej, a co robi?
Może ktoś cię zebrał.
Co robi Investigator, ktoś wie?
Brak kontentu. Investigator sprawdza ten.
Nexos.
No.
Investigator sprawdza
Dzień, nie?
No.
osoby i możesz być na
Dajcie chwilkę, muszę
To ja broń,
przykład...
wytłumaczyć.
to ja też będę sprawdzał cały czas Piotra Łuszcza.
Miałem piętnaście lat i oglądałem porno, to miałem na alt-tabie włączoną grę, teraz ja pierdzielę.
Ale nie, sprawdzasz różne osoby.
Nexos, w górnym pasku jesteś jailorem, tak?
Nie przeczytałem tego, jak to przeczytać?
Co mam w górnym pasku?
Jesteś jailorem, tak Nexos? W górnym pasku będziesz miał takie słoneczko, nie? Czy tam kłódkę, czy chuj wie jak to tam.
Chyba słoneczko.
Chuj.
Nie? I klikasz to i tam wybierasz sobie, zaznaczasz jedną osobę, którą możesz w nocy wziąć do więzienia.
Ale gdzie? W lewym górnym czy w prawym górnym rogu?
<laughs>
Na, na pasku tam, gdzie masz te Death Note'y, notatki, te sprawy.
Aha, no.
Ej, przeczytaliście do końca, co ten gościu napisał?
Nie.
Nie.
O tych pornolach? Zaraz wam przeczytam, tylko niech się odbuguje. O. No, że jak, jak miał piętnaście lat, to oglądał pornole, to miał na alt-tabie włączoną grę.
No nie, nie mam tutaj nic takiego.
Teraz jak jestem dorosły i gram od rana w Warcrafta, to na alt-tabie mam pornola, jakby ojciec wlazł do pokoju.
Dudu, policja, dotacja, kappa, dlaczego zawsze jak na mnie gra, bo patrz jak to ginę pierwszy. A to Dudu zginął, dziękuję ci bardzo. Leci, gdzie jest trzeba podziękowania. No ale, ale nie, nie mogę, nie, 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 nie jestem w stanie. A dobra. Dobra, teraz już widzę.
Nexos ślepy.
Dobra.
Ej, nie przyszło wam do głowy, że serial killer może być serial killerem?
<laughs>
To by było takie trochę...
To by było zbyt proste.
Nie właśnie.
Głosujcie na małpę.
A ja bym <laughs> zagłosował, to nie moje imię.
Zabijmy Piotra Łuszcza, bo on i tak sam się zabije.
To
Ej, no to by było chamskie.
Ja sobie sam wyskoczę w pewnym momencie.
Nie oceniać.
Nie oceniać.
Poch.
Magik, magik. Może jeszcze jakąś nawijkę nagra przed skokiem. Jestem Bogiem. A ja jestem na sto procent pewny, że jak go zabijemy, znaczy jak on zginie, Piotrusz, to będzie jestem Bogiem napisane.
Ben Broad. Jestem Bogiem.
Świadom to sobie sobie.
No stary.
Świadom to sobie sobie. Coś tam rzeczy, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany jestem niepokonany.
No jak to co rapu tutaj słucha?
H I P H O P bez reszty oddany przejebany.
A wiecie co, broniłbym Hady, ale nie mam jak Hady obronić, bo to jeden z moich, nie?
Jakie raps?
To Hadesa obroni. Żarcik. Powiecie w końcu brat bratu bratem, tak?
Ada. Ada od Bogdana.
Hada syn Bogdana. Hada sra od rana.
Ale mój tata jest gruby.
Super.
Nieładnie tak mówić.
Ta informacja popsuła nasz dzisiejszy dzień.
To co powiedział w ogóle? Intruz?
Latita.
No.
Dziewczyna jakaś.
<laughs> Ja tak, kurwa.
<laughs> Sorry. Że ciasto mówiła.
Lea też zostałaś zabita przez serial killera drugi raz.
Znowu? Ja wiem. Jestem jak kot, mam dziewięć żyć.
Ja pierniczę. Za horda, o nie, to dobrze, że zginął.
Za Kalimdor.
Za scenariusza.
Jest tylko jedna Lea na serwie. <laughs> Okej.
O, farmer zginął.
Framer, dobrze.
Serial killer wam grę robi. Zabijmy tego serial killera.
Nie, niech, niech jeszcze wam zabije Godfathera.
Nie, Godfathera nie może w nocy zabić.
<laughs> Dobra notka.
Co to jest?
To jest zaszyfrowane, musicie sobie to odszyfrować.
To chyba jakiś beatbox.
O, dobrze, Jester zginął.
<laughs> Nie mój.
Nocy. Ładnie wam idzie.
No to teraz jeszcze Godfather i S K został.
Chrypkę masz?
Ben Brody. Hmm.
Zauważyliście, że ten, że, seria, że serial killer podszywa się pod lookouta?
Nie.
Ja wiem.
Na kogo głosować, kurde.
Ej, dobra, i tak wszyscy wiemy, że w tej grze i tak wszyscy losowo głosują.
No tak, żeby po prostu ten... Nie, no nie, nie.
Ta gra wygląda tylko tak, że każdy sobie olewa to okienko i...
Nie, nie, nie. Powiem wam, że ja, ja, z gry, ja, ja z gry na grę coraz więcej tak zaczynam ogarniać. Dobra.
A dużo ludzi po prostu siedzi sobie, scrolluje face'a i przechodzi wot na kogokolwiek, gdzie jest najwięcej głosów. Ludzie, tu trzeba <laughs> myśleć. Myśleć. Na
To nie boli.
Hmm.
przykład ten Ben, Ben Broad. Zobaczcie, podejrzany nick, tak?
Kto by normalny pisał, że mu ostatni alarm został?
No.
A czemu on tak napisał?
Hmm.
Bronić.
Nie wiem, może Maraka czy coś.
No. Może Maraka.
A może ma content?
Grzecznie.
No to jela.
Boże!
Jezus Maria, Lea. Żebym się zesrał pod siebie.
Pieseł. Wszyscy skupieni, wieszamy ludzi tu hał.
<laughs> I nagle takie hał, hał, hał.
<laughs> Sorry za uszy.
Weź, wyprowadź mnie, wyprowadź mnie.
Jestem weteranem gier w Hearthstone'a. <laughs> O mój Boże.
Ej, zrobiłem, zrobiłem ci kupę pod ten. Pod,
No
Dla
pod dywan.
właśnie.
mnie?
No właśnie, teraz trochę słabo.
Czemu słabo? Zabiliście weterana G G.
To nie ma sensu tak wieszać każdego.
Wow, serio?
Stary, gramy to było...
No, tylko że tutaj każdy stary głosuje na guilty.
Nice.
Został Jailor, Executioner,
Mówię wam, głosujcie na Piotra Łuszcza.
Godfather,
On i tak zginie. Po co mamy przedłużać jego męki?
Lookout.
Powieśmy go. A W D P J P sto procent.
U D P J P
Uuu.
Stanowczy nie.
sto procent. Ktoś tu zginął. Jacek.
Jacek Wróbel. Pan Psikutas. Jestem Jailor, biorę na noc.
I Kuta.
To nie moje imię. Nie podał roli. Egzekucja lol.
Ja proponuję sprawdzić moją notkę. Tylko taka mała podpowiedź.
Ja, ja moją też.
A kim byłeś, Nexos, żebym mógł sprawdzić?
No sprawdźcie po prostu
Jailorem, nie?
Tak.
notki, sprawdźcie tylko te notki.
Kto zginął, kurde, pomyśl.
Idę do Łuszcza. Nic.
Czytajcie to uważnie teraz.
Idę ogarnąć rapsy z buku. <laughs> Atita.
Przeczytajcie to sobie całe.
No co mi ty z tym wywalasz, ty? Chwila, bo teraz to się zesrałem prawie z tego. Jailor, tak? Jacek Wróbel? Idę do Łuszcza, nic.
Ogarnijcie całą notkę Lookouta.
Idę ogarnąć rapsy z buku.
Hmm.
Jego była. La Eatita była u mnie. Idę do Hadesa, płynę przez Styx, gorąco tu. Serial killer się pode mnie podszywa. Eee, e, zabijcie serial killera, proponuję. Ale to było, ej, to, to taki fartuch trochę, jak trafiłeś serial killera i się nazywa serial killer. Znaczy nim jest. Chociaż nie możesz chyba.
Ma, macie jedno podane na tacy, tylko chciałem powiedzieć.
Ale chodzi o to, że serial killer się podszywał pod Lookout.
Ty, ty, ty jeszcze żyjesz tego, Salbor?
No tak.
Żyjesz, nie? Normalnie.
Nie, bo tam ktoś mówił.
Ej, ej, to nie jest zbieg okoliczności, zobaczcie, zostali sami raperzy. Magik, Małpa, Buku i Hades.
I serial killer?
No dobra, to jego trzeba zabić, dawajcie, to, to jest brat bratu bratem, prosto.
Jesteśmy z jednej wytwórni, zabijmy go. Nagramy jakąś nawijkę razem.
Powiem wam, że kurde, weźcie, otwórzcie oczka, bo to kurde jest
Nawijam tutaj.
Dudu, co za spam.
jasne.
Którą notkę mam przeczytać? A tą.
Poznaczacie.
E, dobra, zabijmy go.
No nie, no to kurde, tak, tak nie róbcie, że zabijacie go.
Nie no, ja zagłosowałem, żeby go nie zabić.
Bez sensu.
<laughs> Nexos coś powiedział i nagle wszyscy cofnęli to. Naprawdę go zabiliście? Bez sensu.
Ti, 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 ti. No to kurde, teraz wydaje mi... Zobaczymy, czy on będzie lookoutem.
Ale Lookout już był. Był nim
No,
No tak, ale
Photon
jeden jest.
jest random town, to może dwóch lookoutów być, chyba.
Mafer.
A no.
Du- dużo was tam zostało?
N jeden czysto Lea, S K. Graba Mafia. Ops Mafia. No i dalej nie doczytałem, zaraz.
No to Executioner.
X. Ben Broad już zabity. Jailer. E, no prawilniacko.
Kurde, medium nie ma, masakra.
Da się suba kupić przez PaySafeCarda?
Da się.
No i wyszło, nie masz suba.
Właśnie, kurde.
Co, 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 co on tu robi?
Znaczy wziąłem, bo tutaj jak już gadał, no to ten...
Ban, ban.
A, no dobra, dobra.
Jak już grał, no to...
Wiem, że sam jakoś hasło ogarnę.
A ten, co się podszywał, to uciekł, widzę.
Ej, no dlaczego?
Kurde, wytropiłem.
Czemu mnie zabiliście? To wam coś nie... To trochę...
To bogatemu zabroni.
Wiedziałem, wiecie co? Jak można było zabić gościa z jednej wytwórni?
G G.
Dobra. Moi drodzy, to jest G G, ma ma mafia wygrała.
To jest G G, wiecie.
Ma mafia wygrała.
M- mówiłem, że
Pi
Dobry wieczór.
uszcz.
Piotr...
Mówiłem, że uszcz.
Nie, wygrał S K.
Nie, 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 bo został, został
Witamy Sylasa.
Teraz.
God... Nie, słuchajcie, został Godfather, Godfather nie może zostać zabity w nocy, czyli S K nie może go zabić.
Też biały.
Eee...
S K też nie może zostać zabity w nocy.
Na, nie, no na, naprawdę?
No to G G.
Mhm.
To G G, no.
G G. Odjebane perfekcyjnie.
No bo, bo Piotr Lusz jest tym. Ja pisałem wam, kurde, jestem tym, Jailorem byłem i pisałem.
Ej, ale zobaczcie notatkę z pierwszej nocy, kto mnie blokował i wy się nie skapnęliście.
Z pierwszej nocy.
Pierwsza noc mnie mieliście na tacy.
Escort, tak? Escort. Piotr Luszcz.
No.
Kurwa mać, no masakra, też nie zauważyłem tego, ale ja też jako Jailor napisałem, że biorę na noc Piotr Luszcz, boom.
Ale ej, a pamiętacie, co powiedziałem?
No i kto wygrał?
Pamiętacie, co powiedziałem na samym początku?
Zaraz zobaczymy.
Dawajcie, głosujcie na Piotra Łuszcza. Skrócimy jego męki. I co? Nikt mnie nie posłuchał, nikt mnie nie posłuchał.
No te, teraz mogę skakać.
Teraz byście mnie posłuchali.
Serial Killer wygrał jednak. A. No dawajcie jeszcze jedną, kurde, jeszcze ja bym jeszcze jedną zagrał.
Gdzie?
Kurde, dalej nie możemy, kurde,
No, jeszcze.
Porobieni.
żeby miasto wygrało, dalej nie możemy ogarnąć.
Zaproś mnie ktoś, jeśli mogę być.
Musimy wygrać wreszcie.
Teraz wygramy, kurde.
Już zapraszam.
No teraz, teraz było dobrze wygrać.
Zaproście mnie, masa. No masa, masa.
Już, już.
No.
Masa, masa, a później będzie rzeźba.
Bo ten się są niki.
Ale najpierw
Ma, masa i
Najpierw
masa, później masa.
kiełbasa.
masa, później się zobaczy.